Uszanowanie. Jak tam, dobiliście targu?
Wi? Co ty tu robisz?
Kto to jest?
Przyszedłem sprawdzić, jak wam idzie. Czy wszystko gra?
Kto to kurwa jest?
A co? Chcesz mnie wziąć na randkę?
Dajcie mi kurwa jeden powód, dla którego mam nie rozpierdolić łba temu kutasowi. I to już!
Spokojnie. On jest z nami.
Co jest? Do trzech nie potraficie kurwa liczyć? Troje was miało być, troje!
Mhm. Was też. Do tego miałeś też przynieść gotówkę. A co się nie widać?
Wróćmy do rozmowy. Okej, spóźniliśmy się, nasza wina. Zejdziemy z ceny o dziesięć procent.
Dwadzieścia.
piętnaście.
Niech wam kurwa będzie. Dzwonię, żeby przynieśli kasę.
Posrało cię, Wi? Po co się tu pchałeś?
Kosiarzom nie można ufać. To się nie może dobrze skończyć.
Nie jesteśmy głupi, Wi. Wiemy, ile ryzykujemy, ale potrzebujemy tej kasy. Bardzo.
Zamknijcie się wszyscy. Potem będzie czas na pogawędki.
Zabawne. Od początku nie podobała mi się twoja morda. Teraz już wiem czemu. To ty nam odbiłeś Sandrę Dorset. Ty rozjebałeś kryjówkę w Watson. Koniec rozmów.
Nie mieszaj w to nomadów.
Powiedzieli, że jesteście razem, tak? Zgadza się kurwa, czy się przesłyszałem?
Okej, ale...
Koniec rozmowy. Rozjebać ich! Torebkę sobie
Zdejmij snajpera! Dzięki za pomoc, Wi. Zajebisty z ciebie negocjator.
Myślisz, że po co wystawili snajpera? I tak doszłoby do strzelaniny.
Może. Nie dowiemy się.
Odpuść chłopakowi. Wyszło jak wyszło, ale nie to jest ważne. Wlazłeś do paszczy lwa, żeby nam pomóc. Bezinteresownie. To rzadkie. Rozumiesz? Cholernie rzadkie. Dla mnie ważniejsze od pieniędzy.
Które i tak sobie weźmiemy.
Dzięki za wszystko. I do zobaczenia.